Witamy wszystkich prawdziwych, szczerych chrześcijan w Polsce, w Europie i na świecie. Jesteśmy tu w obecności księdza Ludwika Musiała i przystoimy przy figurze Matki Bożej,
Matki wszystkich narodów.
Matki Wszystkich Narodów, w Domacynie niedaleko Karlina. Karlina to jest miejscowość, miasto niedaleko Koszalina, żebyśmy się umiejscowili, czyli ziemia pomorska, wenedyjska. I my jako przedstawiciele fundacji, jako Dom Leszczyńskich Panujący, przyjechaliśmy tutaj, żeby zrozumieć ten kult Matki Bożej Wszystkich Narodów. Rozprzestrzenia się Matka Boża Amsterdamska, tego odmian jest więcej, z objawienia wynikają z amsterdamskiego, ale generalnie chcielibyśmy, żeby o tym wszystkim opowiedział kustosz tego miejsca, czyli ksiądz Ludwik Musiał. Oddajemy głos, bardzo prosimy.
Opowiem historię, nie będę mówił historii, ponieważ zawarłem w tej książeczce. Tam można w dwóch częściach ona jest. Ale powiem, ta figura w tej chwili, taki gorliwy pan, który po prostu pierwszą wędrówkę sobie zrobił z Koszalina do Hiszpanii, do... Yy, tak.
Compostela. Santiago de Compostela.
On z, i on to z duszą chciał odnowić to i troszeczkę jakby zatarł właściwy charakter. Bo yy, proszę zobaczyć, że ta figura, yy, Matka Boża stoi na kuli ziemskiej. Jak zobaczycie na tym obrazku amsterdamskim, to pod stopami Matki Bożej jest miliony, tysiące owieczek.
Tak.
Po prostu matką i, i panią wszystkich narodów.
Tak.
I najważniejsza rzecz, nie ma tam już szatana, nie ma węża.
Nie ma węża, tak.
Dlatego, że to jest Matka Boża, która po prostu, tak, ta z, ja na tym, na tych obrazeczkach, na tych folderach tam napisałem, ona, czyli sięga to Księgi Rodzaju, ona zrzecze ci głowy, prawda?
Zwycięska. Folderach. Tak.
Więc, więc to od tego, i dlatego to jest matką wszystkich narodów. I w tych objawieniach prywatnych w Amsterdamie ona sobie, ona się poprosiła, to jest jedyny dogmat, gdzie Matka Boża sama prosiła o ten dogmat jako konieczny na czasy dzisiejsze, że jest, mat, że jest współodkupicielką. Nie tylko matką Pana Jezusa, ale jest współodkupicielką. I teraz możemy przejść, dlaczego ten krzyż tam jest. Ten krzyż to nie znaczy, że Matka Boża stoi pod krzyżem. Ona stoi na tle krzyża, bo z tego krzyża Matka Boża, po prostu cała moc Matki Bożej jako Pani Narodów i Matki wszystkich narodów, i ta, która zwyciężyła szatana, ta cała moc, ona płynie z krzyża. Najlepiej to ujął taki e, bardzo znany e, teolog, mariolog, e, Baltazar Szwajcar, on już nie żyje, kiedy, kiedy pisał, o, żeby pogłębiać koniecznie wiarę Matki Bożej, zresztą porównał tam Abrahama z Matką Bożą. I mnie to się, mnie to szalenie chwyta, bo proszę zobaczyć, kiedy Abraham został powołany, żeby był ojcem wszystkich narodów, to przeszedł olbrzymie doświadczenie z tym synem Izaakiem.
Mhm. Mhm.
Już my znamy, nie będziemy się rozpływać. I kiedy składał tego syna na ofiarę, to była próba tylko, zjawia się anioł i wstrzymuje rękę tego człowieka.
Tak.
Ona, stojąc pod krzyżem, patrząc na śmierć swojego syna, nie zjawia się żaden anioł. Ona musiała wypić tą śmierć Pana Jezusa do dna, do końca i usłyszała: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. I tu jest istota jego, jej macierzyństwa, że jest matką tego ludu Bożego, którego, za którego umarł Chrystus Pan. Proszę zauważyć, że Matki Bożej nie ma przy zmartwychwstaniu, bo ona, ona już pod krzyżem, patrząc na tą śmierć, ona wiedziała, że to się skończy zmartwychwstaniem. Ale jest w momencie zesłania Ducha Świętego. Proszę, później przeskakujemy to wszystko, te wszystkie dogmaty. Są cztery dogmaty maryjne. Sobór Watykański drugi, ten Sobór Watykański na prośbę polskich biskupów w dokumencie, to ciekawe jest rzecz, bo nie oddzielny dokument został, tylko w dokumencie o Kościele jest dołączony część tego dokumentu, że ona jest, że, że jest, że jest matką, matką Kościoła. Drugi dzień Zielonych Świąt, obchodzimy to święto. A więc tak w skrócie bym, w wielkim skrócie bym powiedział ideę tej figury. Tutaj ona została troszeczkę przez tego pana, który odnawiał, to właśnie zatarł, odnawiał i zatarł te wszystkie owieczki, zatarł kulę ziemską <laughs> niepotrzebnie i yy, zatarł po prostu, że tam wiem, że tego węża już nie ma.
Gdzie ma męża?
To jest istota. No więc w wielkim skrócie powiedziałem, resztę znajdziecie.
Ja spróbuję, ja spróbuję jeszcze księdza zainspirować. Drodzy Państwo, dzisiaj przedstawia się religię chrześcijańską jako religię personalistyczną, wynikającą z pojawienia się na ziemi, czyli objawienia Jezusa Chrystusa. Objawienie, tak. Siłą rzeczy, żeby objawił się Jezus Chrystus, musiała się wcześniej objawić, czyli pojawić na ziemi Maryja i jej przodkowie, prawda? Musiała. No nie, da, nie, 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 nie dało się inaczej. I zauważmy, że w tym charyzmacie, w tym rycie Matka Boża występuje jako matka wszystkich narodów. Trzeba to umieć zrozumieć. Wszystkich narodów, nie wszystkich ludzi. Czyli w religii chrześcijańskiej ona jest personalistyczna, czyli dotyczy każdego człowieka, ale dotyczy też narodu. Jeżeli przeczytamy Księgi Jeremiasza czy Apokalipsę, widzimy, że Jezus chce rozliczyć nie tylko ludzi, ale chce rozliczyć też narody. I w dzisiejszym czasie, kiedy Unia Europejska chce pozbawić Europy narodów, Matka Boża wszystkich narodów jakby mówi, że nie wolno tego robić. Ona jest Matką Bożą jasnogórską wszystkich Polaków, matką, ale tutaj jest Matką Bożą narodu polskiego. Narodu, trzeba to umieć, czyli jest człowiek, rodzina, ród, naród. Pan Bóg stworzył nie tylko ludzi, ale stworzył też narody. I Matka Boża jest, można powiedzieć, opiekunką, orędowniczką, jest Matką Bożą narodów opiekunką. Siłą rzeczy przenosi się to na Jezusa Chrystusa, który jest królem, który jest Panem, Bogiem narodów też. Żebyśmy zrozumieli, to jest trudne oczywiście, tak? Bo każdy odnosi to do siebie, każdy chce indywidualistycznie zbawienia. Jezus mówi, nie, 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 jeszcze musicie grać zespołowo, bo ja wam powiedziałem, tam gdzie dwóch, trzech w imię moje. Ja wam nie powiedziałem tam, gdzie jeden. Musicie umieć, umieć zespołowo. Jest naród wybrany i są inne narody. To, to wybraństwo oczywiście może się zmieniać, ale jest naród wybrany. Naród znowu pada. Czyli Jezus nie jest, nie przedstawia nam formuły religijnej, charyzmatu personalistycznego, że możemy się rozproszyć i każdy indywidualnie w pustelni będzie szukał zbawienia, bo Jezus się zapyta, a co z twoim narodem? A co z twoim stadem tych owieczek? Co ze twoim stadem jest? Wiemy, że zdążymy do tego, żeby była jedna trzoda, ale składająca się z poszczególnych stad owieczek, narodów. I mi się wydaje, że ten charyzmat jest, no przecież ja nie jestem księdzem, tak? Ale <clears throat> drodzy Państwo, mówimy tutaj do wszystkich, którzy nas słuchacie i no, posługujecie się rozumem. To, co mówił Stanisław Leszczyński, niedowiarstwo zdrowym rozumem pokonane. Że my musimy sięgać wiary też rozumem. Nie tylko Pismo, bo Pismo i sam Jezus, Jezus nie nauczał inaczej niż przy powieściach. Co to znaczy przy powieściach? Że trzeba umieć sobie je zinterpretować. Nie masz tak matematycznie, naukowo kawę na ławę, tylko masz przypowieści. Więc musimy zrozumieć, że, czyli są interpretacje. Oczywiście tu monopol mają biskupi, nie wchodzimy w te egzegezy trudne, tylko mówimy tak, takim językiem chrześcijanina, jeżeli rozumiemy pojęcie, że jest naród, no to wymaga tego, żeby ktoś się tym narodem opiekował i był przewodził. W, w, w formule świeckiej przedstawicielem narodu jest król. Pomieszało się w międzyczasie, że władcy są przedstawicielami państwa. I owszem, oni są przedstawicielami władcy, ale czy są przedstawicielami narodu? Mało tego, państwo często ma wiele narodów, prawda? Przyjmuje się, że w Rosji jest około dwustu narodów. Więc drodzy Państwo, a każdy z nich wymaga pewnej opieki i troski, jak odpowiednie stado. Więc Polska jest też narodem i mamy piękną patronkę Polski, królową Polski Maryję, ale musimy zrozumieć, że ona na Jasnej Górze jest, raczej personifikuje, raczej uosabia Matkę Bożą no, wszystkich Polaków, tak? A tutaj, w Domacynie, ona reprezentuje Matkę Bożą narodu polskiego. Narodu. Jak przeczytać Księgę Jeremiasza, to zrozumiecie, że tam są, tam się odnosi wszystko do narodów. Jak przeczytamy Apokalipsę, tam często pada naród. I my chcemy mieć przewodnika narodu polskiego. Dlaczego potrzebny jest nam król? I dlatego nam jest potrzebny król Jezus Chrystus jako król Polski w rozumieniu król narodu polskiego. Nie król Polski. Oczywiście tak brzmi w skrócie, ale król narodu polskiego. Potrzebujemy też episkopatu Polski, czyli episkopatu narodu polskiego. Prymasa Polski, prymasa narodu polskiego. Żebyśmy zrozumieli, że naród to tu jest pojęciem bardzo ważnym. Jeżeli tu jesteśmy przed postacią, pomnikiem, który wynika z objawienia amsterdamskiego, który mówi, słuchajcie, przyjmijcie mnie jako, jako Matkę Bożą, orędowniczkę, współodkupicielkę narodów, to rozumiemy, że to nie stoi w żadnej kolizji z innymi charyzmatami, wręcz uzupełnia, a nawet wywyższa narody. Zobaczmy, co robi Unia Europejska. Ona chce pozbawić Europy narodów. Dlatego tu przybyliśmy, bo zauważyliśmy, że niewielu, nawet chyba księży i biskupów, rozumie kult Matki Bożej na narodów, żebyśmy zrozumieli to. I boli serce księdza Ludwika Musiała, że tak, tak ciężko jest to przedstawić, żeby to zrozumieć, że tu chodzi nie o jakiś inny kult, tylko tu chodzi o kult wyższy, żebyśmy grali zespołowo. Prawda? Są sporty indywidualne, w tenisie wygrywają pojedynczy, <clears throat> ale są sporty zespołowe, to jest trudniejsza sztuka, gdzie jedenastu ludzi w piłkę musi umieć się synchronizować i są narody, które muszą jako naród się zbawić. A i to jest trudne. Więc tu jesteśmy, tu jesteśmy trudni. I Polska, tak mi się wydaje, księże Ludwiku, że <clears throat> ma bardzo pozycję wyjściową w rankingu narodów do zbawienia. My nie popełnialiśmy w historii ludobójstw, nie popełnialiśmy jakichś zbrodni, jako naród mówimy tutaj. Więc, drodzy Państwo, a jednocześnie widzimy, co zrobił naród ukraiński, czy zrobił naród rosyjski, co zrobił naród niemiecki, jeżeli operujemy narodami, tak? Więc jeżeli się potrafimy rozliczać też narodo- narodowo, żebyśmy też nie poszli w jakiś nacjonalizm, no to nie o to chodzi, tu mówimy o wierze, no to jesteśmy we właściwym miejscu, drodzy Państwo. Jeszcze jakby ksiądz tutaj dodał do tego, co
Ja natomiast głęboko dziękuję panu przede wszystkim za pogłębienie całej tej sprawy. Pogłębienie po prostu pod kątem właśnie Jezusa Chrystusa, który ma być królem narodów. Dziękuję bardzo. A może tak troszeczkę jeszcze, bo tak troszeczkę koniec niedzieli, troszeczkę zmęczony, u, u, zakończę to cytatem świętego Ludwika Marii Grignion.
zmęczony, tak.
W tej jego książeczce, na której się wychował, się,
Grignion czy Montfort?
Montfort.
Montfort.
Na, na książeczce, na którym się wychował święty Jan Paweł drugi i on nigdy nie miał problemu z nazwaniem Matki Bożej, że jest współodkupicielką.
Tak.
To było normalne słowo, które ciągle używał, a święty Maria Ludwik Grignion powiedział, powiedział w pierwszym zdaniu, że tak jak przez Maryję Pan Bóg dał światu Zbawiciela, tak chce, żeby również przez Maryję był Jezus poznany, Jezus Chrystus Król poznany na całym świecie. Więc myślę, że to ten cytat świętego Ludwika,
Tak, ale proszę skończyć.
tak, no myślę, że, ten, że to zdanie świętego Ludwika, ja tak ja z pamięci cytuję, bo nie czytam, tylko cytuję to, co pamiętam.
Drodzy Państwo, musimy zrozumieć, że tutaj bez Maryi jako Matki Bożej narodów, wieku narodów, zbawimy być może siebie, być może, o ile Pan Bóg wysłucha, że powie, dobrze, indywidualnie też rozgrzeszam, znaczy, <laughs> że tak powiem, możecie się zbawić.
No.
Ale jeżeli jest koncepcja, tutaj się wypowiedzą biskupi mądrzejsi od nas, że nie da się zbawić inaczej niż zespołowo w narodzie, no to mamy problem, byśmy powiedzieli, tak? Musimy się głęboko nad tym zastanowić. Nie mówimy, że rozstrzygniemy. Dzisiaj jest bardzo specyficzny dzień, bo dzisiaj jest dwudziestego trzeciego czerwca, rocznica urodzin, właściwie rocznica śmierci, bo wczoraj była rocznica urodzin Marii Leszczyńskiej, ale to takie, przepraszamy, takie, taki wątek prywatny, fundacyjny Marii Leszczyńskiej, ale wspominamy tutaj. Ale też to jest okres przesilenia. Zamienia się okres wiosenno-letni w okres jesienno-zimowy. Jesteśmy w okresie przesilenia i miejmy nadzieję, że ten dzień przesilenia będzie też przesilenia wiary, tak? Że Polacy i biskupi, i księża zrozumieją, że nie chodzi tylko o dbanie o zbawienie indywidualne, bo często apelujemy do poszczególnych jednostek, ewentualnie rodzin, czy do rodów, ale nie mówimy o zbawieniu narodów, tak? Więc tu musimy zacząć i zrozumieć ten kult Matki Bożej z Amsterdamskiej, czy z Domacyna i pewnie jeszcze są inne tego typu figury i pewnie one się rozpowszechnią. Czyli kult Matki Bożej jako patronki, opiekunki, orędowniczki i współodkupicielki, ale narodów, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Także dziękujemy za wysłuchanie, księdzu dziękujemy.
Dziękuję ja przede wszystkim.
<laughs> Dziękuję.
Ja myślę, że kiedyś uzupełnimy sobie to jeszcze, bo to jest pierwsze nasze spotkanie pod figurą Matki Bożej, Matki Narodów.
Oczywiście, my tu się spotkali. Matki Narodu.
Bardzo dziękuję.
My też dziękujemy bardzo.
No to może teraz prywatnie, już jeszcze powiedzieć można. Teraz prywatnie sobie możemy porozmawiać. Komu zawdzięczamy najwięcej, najwięcej takiego. Zawiązało się stowarzyszenie filipińskie, które dobija się do o błogosławieństwo nawet świętego Jan. Nawet Oni stworzyli taki zespół, był pani senator Łubińska, jej mąż jest kongresmenem, wielki Jerzy. I oni założyli stowarzyszenie, które po prostu się troszczy o zewnętrzne porozumienie. A więc robimy, co możemy. No dopiero trzydzieści lat, więc tutaj to stowarzyszenie wybudowało taką wieżę widokową tam troszeczkę dalej. Tą wiatę, to jest na razie ta wiata.
Nie wygląda tak.
Potrzebne.